Dzień dobry, wita...
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich z hemoglobiną i z tych bez hemoglobiny. W dzisiejszym odcinku nauczymy się, jak używać hemoglobiny.
Jak Wako sklepie konia.
No jak nie, jak nie siać pola?
Jak nie siać pola tak jak my siejemy. O kuźwa.
Tak jak ja sieję, bo ten siewnik jest głupi.
Ja się dobrze.
Boże, sam, sam go sobie wybrałeś.
No ale nie, mi chodzi tutaj o to, że pole jest nierówne.
Zostało mi pół godziny tego, pół godziny kary.
Chyba będę jednak w poprzek siał.
Ty to...
A widzisz, moja taktyka to dobra taktyka.
Ty i taktyka to dwa różne słowa.
Jak ty nie umiesz siać... To... Ty słyszał ty kiedy taktyka?
Luftiego taktyka to taktyka.
Aha.
Aha.
Spoko, możecie już poznać co tam...
Nie, nie pomyślałem na tym, sorry.
Ej, nagrywasz już czy nie?
Nagrywamy. Witamy serdecznie.
Aha.
Tak, jakby się nie wiedzieli.
A, dzień dobry, bo się nie przywitałem.
No i ta...
A ja przywitałem się.
Jest tam i Wakos, którego słyszycie, to nasza y, maskotka
Maskotka.
Nasz pupilek.
zespołu. Człowiek, który od zawsze wiedział, że trzy plus dwa razy dwa to siedem, tfu, dziesięć.
To dziesięć.
<laughs> Zawsze go wkręcali na matematyce.
Zawsze pani od matematyki tak mu mówiła.
Drodzy widzowie, byłem oszukiwany od, od, od początku mojego życia.
To, to nie pani uczy jego, to on uczy panią.
Tak, chyba kurwa jak ten. Ja...
Jak nie dodawać?
No.
Jakie lagi są?
Życie.
I się lag miał nazywać.
No, ale wyszło, że ty Michał.
Ty chyba jeszcze lagów nie słyszałeś. Nie widziałeś.
Słyszałeś?
Jo.
Ja mam pingu na, ping na poziomie piętnastu.
A ja mam czterdzieści.
I ty masz lagi? Jakie, ja, jaki dzisiaj ping miałeś u naszego przyjaciela zwa, zwanego wynalazkiem, znaczy się wynalazcą?
Ja mam sto.
Yy, czterysta.
No właśnie.
No, na, na tej mapce, jo.
No.
Ale to było od pornolów.
Nie wiem, co to pornol jeszcze.
No, on jest, on jest, przecież on ma przyrodę jeszcze.
A, no tak.
Warkos ma jedno jajko, on ma przyrodę. Świat się zmienia.
A mi się piwo skończyło.
A Lufty dostaje, zostanie dalej stary i głupi.
I nie dostanie emerytury.
No i dobra. Przyszłość świetna.
On będzie teraz żył z hajsu z YouTube'a, więc ma łapka w dół, to nie dożyje chociaż jutra.
Jak, jak nie wsklei...
Aha.
zero zero zero, jak nie wskle, jak nie wkleisz tego na swoją tablicę, ktoś z twojej rodziny umrze.
<laughs> Tak.
No, na naszej klasie to miałem tego pełno.
Aha, jesteś hardcorem.
<laughs> Dobry, co nie?
Mm.
Nie.
Ty to jesteś jednak wariat, pies na baby Pocahontas.
A wynalazca ma metr osiemdziesiąt, mamy koturna.
Ja mam nadzieję, że wszyscy sieją tutaj jęczmień.
Ja się, ja, ja się...
Nie, ja się ten groch.
Ja przyjdę się, je?
Aha.
Ja przyjdę.
No dobra.
Mówię przyjdę.
A w międzyczasie jeszcze słonecznik idzie.
Kurde, kurde, trawa.
Kul, kul, kulde, kulde trawa.
<laughs> Już ja już chciałem powiedzieć kultywator.
Kurde. <laughs>
Motyla noga.
Kurwa, ani jednego nie zabiłem.
<laughs> <laughs>
I, i właśnie tak, tak to jest, kiedy ludzie, ludzie, którzy nie umieją grać w C S a, grają w C S a.
Kurwa. Bracie, młodzieży. Izak, walcz z tym.
I tak, walcz tym w Overwatcha.
Ty lub ty też, ty nie umiesz, tam się nie odzywaj.
No ale na pewno lepiej umiem niż ty. Ho, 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 żadziaku.
A że na Silvera to że zwycięzcy?
Czekaj, przypomnij mi, ile w ostatnim meczu miałeś. Ile w ostatnim meczu miałeś? Oj, chyba zapomniałem, chyba tam z dziesięć było, czy z trzynaście. A ile ja miałem?
Dobra, dobra.
Oj, dwadzieścia dziewięć. Ale słabo, ale słabo.
Ale na boty się nie liczy.
Ej, ej.
No właśnie.
A ile było ostatnio we wrzutach? Oj, chyba sześć jeden. Ojejciu, ale peszek.
Czy?
No i tam, oj tam, podniecasz się tym jak dziewica przed seksem.
A dziewica nie zna, nie wie, co to seks. A i tu cię mam.
Nie masz. A co to jest dziewica?
Ty też nie wiesz, co to seks.
<laughs>
Re, re, relikt. Ja nie wiem, co to seks?
No.
Kiedy ja poznawałem, co to seks, to ty wtedy srałeś we własne majty.
Gówno, prawda.
O, widzisz? I ty wszystko do gówna sprowadzasz. Czyli jest coś na rzeczy.
To wiedz, że coś się dzieje.
Oj, Warkos, Warkos, coś z ciebie wyrosło. Śliwka na wierzbie, wie, wierzbie czy kluski na sośnie.
Lub ty nie pij. Nie pij.
Nie piję.
Odstaw te biopaliwa.
Ale mi plecy zajebał.
Ej, nie klnij, proszę cię. Już te, nie będę wszystkich odcinków cenzurował, bo jakiś Warkos tu będzie klął.
<laughs>
A szkoda.
Skosy go tylko.
Yy, przepraszam, chciałbym wszystkim, którzy teraz sieją, przypomnieć, że istnieje coś takiego jak zbiornik paliwa i proszę sprawdzić, ile ma, macie paliwa.
E, <clears throat> zer, minus jeden litr.
Ej, ja mam jeszcze sześćdziesiąt litrów.
Oj, ty jesteś hardcorem. A to da się, tak?
Da się. Jak da się mieć ping poniżej zera, to da się wszystko.
To jest siła.
Pakos i zachowuj się, świnio.
A to już nagrywamy?
Nie! Nie nagrywamy. Lecimy w chuja.
Lufty ten, Lufty trenował.
User was kicked out of your channel.
<laughs>
<laughs>
Yy, po prostu, yy, co ja chcę, ale chamstwa ja nie zniesę, no.
Chamstwa i braku pieniędzy to ja nie zniesę.
Dokładnie. To już przegięło, przelało czarę goryczy.
Przegięło pałę.
Na przykład.
User joined your channel.
Kick from the server.
Ale mówię, czemu mi leci muzyka? No dobra, już nie będę. Postaram się nie przeklinać.
Tu nie o przeklinanie chodzi.
O co?
O to, że kultury się uczy przez całe życie.
Zachowywanie. Bohaterze przez C H.
Właśnie. Ty bohatyrze.
O. Oj tam.
Geroju ty.
Widzowie mi to wybaczą.
Na pewno.
To ci wybaczę. Taki wpiździel ci spuszczę, że
Będziesz wiedział, gdzie tu jest A, a gdzie B. I będziesz wiedział wtedy, jak na imię miała Agnieszka, jak Angelika.
każdej imieniny, a, imieniny Ani będziesz obchodził hucznie. Bo to ani moje, ani twoje, a okazja do wypicia.
I nie tylko do wypicia. To, to zawsze u nas na osiedlu tak było.
Nagrzebania.
Jestem?
Aha.
No siedem.
Spoko. Na osiedlu jestem. To zawsze u, u nas na osiedlu akurat był, było coś...
Nie, bo po piwo poszłem.
Patrz jaki, patrz jaki alkoholik.
Nie, bo chciałem urodziny i tata mi kupił. <laughs>
O kurde.
Pozwolili mu kupić jedno.
Mm.
To które obchodzimy dzisiaj?
Pewnie karmi.
piętnaste.
Dwunaste?
No i pół.
Mm.
I jedna czwarta.
I sześć szesnastych.
I, I tak nie będziesz Olofmeisterem.
Będę.
Chyba, chyba w rowerze.
Chyba że Olaf Meister prędzej dostanie eutanazję, jak się będzie widział.
<laughs> O nie, to Olaf... Nie, ja nie będę Olaf Meisterem, to Olaf Meister będzie mną.
Olofmeister to co najwyżej.
Czekaj, jak to mówi i samu kierowane gówno.
No takie, takie kierowane, kierowane.
Nie takie gówno, gówno.
Kierowane.
Bardziej to pod gówno pasuje niż pod kierowane, ale...
Ale, ale zawsze, no.
A kto tam tak daleko przez środek przejechał? Ten jak sieje, trochę tu, trochę tam, teraz do góry sobie trochę pojechał.
Teraz to spierdalaj stąd.
Weź ty normalnie siej.
No siej normalnie, człowieku. Każdy wziął swój obszar, ten się zawsze do kogoś pierdzieli, nie?
To tobie trzeba było pomóc.
Ja rozumiem, że masz sześćdziesiąt... Ja rozumiem, że ty masz sześćdziesiąt, ale uspokój się.
A sześćdziesiątka to... Kur... To jest maszyna.
Ja mam Z T S-a, jestem zadowolony.
I se walisz po nocach.
I ten znowu tu przez środek prze... A nie, to nie ten. Już chciałem coś...
Mhm, dokładnie żadnej. Żadnej chce mi pomóc?
Nie.
<laughs>
Ciekawe w czym.
Byś dobrze słucha, toś wiedział.
Jak potrzebujesz pomocy w tym wieku,
To wiedz, że jesteś miękka pała.
to wiesz, że coś się dzieje.
To wiedz, że coś się dzieje.
Ale nie siej mi tam, e! E, majster! Siej w poprzek, tak jak żeś siałeś, bo tak to ja wtedy wjeżdżasz mi na mój pas.
Aha.
To jest debil jakiś, mówię ci.
Ruchu. W ogóle to nie myśli.
No nie.
Ale nie tu! Tam masz! Tam ten boczek!
Kuźwaki jełop.
Powiedz mu, sam jesteś taki boczek.
Eee, eee, Olofmeister.
Nie pozwalaj se.
Przynajmniej... Dobra, nic nie powiem.
Co przynajmniej? No dawaj, wal. Przyjmę to na klatę.
Nie, nie.
Lufty nie takie, nie takie pociski na klatę brał.
Dokładnie. Dawaj.
Ile mierzysz? Metr osiemdziesiąt pięć?
Lufty, ile razy cię zjechali w klubie?
Co?
Ile razy cię zjechali w klubie?
Ani razu.
Nie?
Co, co najwyżej to ja, ja mam w klubie władzę jak na razie. A nie ktoś będzie, może, będzie miał nade mną władzę.
Jak ktoś będzie miał, to mówi, że pierdzielisz, nie robi się.
Równie dobrze mogę powiedzieć, że pierdziele nie robię. Mogę wyłączyć sprzęt, spakować i pojechać do domu. Co za problem?
A ty mieszkasz z dziewczyną? Czy nie?
Co? Jeszcze raz.
I dziewczyną mieszkasz?
No?
To gdzie... Dlaczego jej nigdy się nie słyszałem?
A po co?
Bo nie, mu, nie, bo nie musisz tego słyszeć.
Bo cię nie lubi.
Znaczy...
A co cię to interesuje?
Ale może on chce.
Znaczy... Dajmy na to, że Izak mieszka z żoną, nie?
On chce, on chce...
To ją cały czas słychać.
No nie no, trudne, żeby Izak nie mieszkał z żoną. No ma żonę, ale nie mieszka z żoną.
Tak, to... To, to jej cały czas ją słychać, a u ciebie nie słyszę, nie słychać.
No ale on, wiesz, on nie daje podrywać sobie żony Izak.
Bo robi coś innego, bardziej pożytecznego.
No i kto, Izak czy Lufty, bo już nie wiem.
Izak.
Luftiego.
Lufty robi coś bardziej pożytecznego niż Izak.
Znaczy, kurwa.
Po prostu moje, mojej dziewczyny teraz nie ma tutaj u mnie.
Aha, no. A przemówiłeś na wakacje pojechano tak.
Hmm.
Czekaj, jak to było? Co robisz? I z tym, że świeżo po operacji.
Jestem.
No.
Ej, mi zaraz nasiona skończą. Lol.
A mi paliwo.
A czego ty tak się dziwnie?
Kto?
Co?
No ty.
Ja?
Ja?
Kto, co?
No tam to wzdłuż miałeś, tam gdzie Johnny. Jezus.
Ale ja tu, ja to jest wszystko te, ja tu wszystko mam wyliczone, to jest nowe taktyki siania, to ci wtedy plony lepsze urosną.
To jest calculated!
Tak, no.
Ta, w twoich majtkach chyba.
Szkoda, że ty już bardziej lepszy nie urośniesz.
Calculated, panie.
No kurde, ty to masz jednak pociski, kurde, chłopie, no.
On widzisz, ale...
Bądźmy mistrzem.
Okej.
<laughs> Bądź, bądź moim Olofmeisterem.
Ale ty nie miałeś... Ale nie miałeś co powiedzieć. Musisz pomyśleć, żeby coś do mnie powiedzieć. Milcz, jak do mnie mówisz.
Uuu.
Mów do ręki.
Uuu.
Ona cię ostra. Uuu. To było słabe.
Uuu, twoje też.
A przecież mówię, że to moje było słabe.
Ale wy jesteście Olofmeistery.
O, ty największy.
Nie jest.
Biegać, skakać, leniuchować.
O, w C S A można na kontrolerze grać, na tym, na padzie można grać, ale nie wiedziałem.
Kier- na kierownicy.
<laughs>
Jak lubisz?
Przy, przyjechał na I M grać w C S A. Wyciągnął kierownicę. Kurwa.
Hej, i celuje tak na kierownicy, tak wychyla się, tak skręca w boczek, żeby się wychylić.
Jo.
A by się zdziwił, jakie heady by szły.
No.
Tylko gorzej by miał góra dół, nie wiem jak on by to robił.
Tak jak ty tego nie robisz.
Ręcznym.
Rowerem.
Albo biegami. dziesięć minut do końca kary.
Do, do, dobrze, Johnny, że ty myślisz.
Ja ci ją przedłużę.
Dziękuję ci za to. Chociaż jeden.
Johnny, ty myślisz?
Stary, gdybym nie myślał, to nie zarobiłbym tyle, ile zarobiłem przez dwa tygodnie.
A ile zarobiłeś?
E, tyle, co Lufty na YouTubie za pięć lat zarobi.
Ej, to był pocisk, ja się tak nie bawię.
Ej, Johnny.
Ej, ja się tak nie będę z wami bawił.
Płacisz już ten płot?
Płaciłem.
Co żeś zrobił?
Poszedł i dał w łapę, no.
Przestawiłem.
Co, lekcjonem płot rozwaliłeś?
Nie.
Tak.
Przestawiłem.
Czym lekcjonem?
Nie.
Przemeblował.
A czym?
Traktorem.
Ale w Kietrzu czy u siebie?
Pieszu.
To jak?
Wiesz, jakby u siebie, to przecież by nie płacił.
Moja wina, że droga miała trzy metry, a traktor miał cztery.
Czym ty żeś tam jej? To czym ty żeś tam jeździł? Czym ty żeś jeździł, jak ty miał tak sobie cztery metry?
Rowerem.
Miau, miau, miau.
Wynalazca, ty jesteś porąbany, nie?
Jak lato z radiem.
Co?
Jak lato z radiem.
Szybki ty jesteś.
To czym ty żeś jeździł?
No mówię ci sprzętem.
Ale jakim?
Takim, co ma cztery koła i ciągnął siewnik sześciometrowy.
Rolniczy.
To rap Waderstada?
Na przykład.
A jaki, jaki, jaka marka tego sprzęta?
Ładna. <laughs>
Droga.
O.
Jaki kolor?
Drogi.
Zielony.
Jest ładny, brzydki i pedalski. To są trzy kolory.
Chujowy.
A jakie są trzy podstawowe...
Lufty nagrywa się?
A jakie trzy podstawowe zapachy rozpoznaje mężczyzna?
Ładny, brzydki i pedalski.
Z pizdy, z dupy i spod pachy. No i co?
I łyso ci teraz, co?
Izak i tak wygra. <laughs>
Aha. Spoko.
Aha.
A dlaczego wygra?
Bo on nie przegrywa. Lel.
Bo on jest global elita.
Tak.
zero zero dziewiętnaście.
<laughs> zero zero dziewiętnaście.
No to zagraj na globalach, ciekawe ile będziesz miał.
zero
E,
Never forget.
zero dziewiętnaście.
podejrzewam, że skończy zero zero.
Może bym coś jeszcze tam ustrzelił na globalach.
Kto?
Czekaj, czekaj, jakby wynalazca grał na globalach, to podejrzewam wynik by był zero zero nieskończone.
Nie, bo bym siedział gdzieś cicho.
Albo zero idealne.
zero zero szesnaście.
Nie, ja bym się schował i bym kampił.
Ja też.
On by miał zero zero szesnaście, bo jakby nie zabiłby nikogo i by szesnaście zero przegrali, czy miał szesnaście zero.
No, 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 no.
Jednak ludzie mają odpały.
Co? Nie.
Co ma odpowiedź?
No jeden taki tam jest. Warkos ma na imię.
Wynalazca?
Taki, a nie kojarzę go, taki jak idiota, nie?
<laughs> Nie ma
Ej,
Ja bym go
tak.
ty codziennie...
inaczej nazwał.
Ej.
Nie, nie ma to jak sam po sobie.
Lufty, ty codziennie wrzucasz P G R-a?
Jasne. A dzisiaj widziałeś, że był?
Mhm.
No, ja jeszcze nie widziałem.
<laughs>
Ły- Łyso ci teraz, nie?
Wczoraj był to, że... No dzisiaj był, oglądałem dzisiaj. Nie, nie oglądałem jeszcze.
Tak. No jest dzisiaj, jest, dodałem przecież.
Aha, jakby przed chwilą nagrywaliśmy... Dobra. Nieważne. <laughs> Przed chwilą nagrywaliśmy na...
You are uh, fucking my masters.
You are my master, my friend.
Welcome and thank you, my friend.
Welcome. And
Welcome, my friend.
thank you.
Yeah!
Welcome and thank you, my friend. A, a wiecie, że dzisiaj wynalazca leżał na plaży z odpalonym T S-em?
Ale...
<laughs> Spalę z TeamSpeakiem. Ale leżał też w rowie.
Co on jeszcze?
Jakim on był hardcore?
I na dachu.
I na dachu. A to to będzie widać.
Nowy sposób siania zboża z wynalazcą.
<laughs> Oczyku, on tobie mógł pisać za tym. Z-, weź sobie wyjść z ciągnika na chwilę, Luti. Nie?
Nie, bo tu jakby wiesz, jeden już mi karniaka napisał.
Ale nie. I zobacz sobie, jak to od góry wygląda.
Wiesz, to wygląda jak... Przecież widzę, jak, jak to...
To już u mnie lepiej, to już u mnie lepiej wygląda. Ja tak mało zasiałem dopiero. Ej, ile macie w, w siewnikach jeszcze?
Dużo.
No ponad połowę. No mniej niż połowę.
Co? Ja już boję takować.
No bo ty, ty jesteś, ty, bo ty jesteś ty.
Tankować to możesz zbiornik paliwa. Zbiornik możesz zasypać.
I to czymś zasypanym. Bardzo zasypanym. Jeszcze bardziej zasypanym.
Czymś sypkim po prostu.
Czymś, co w Kietrzu już zostało zrobione.
Na przykład. Jedna czwarta roboty tam już jest zrobiona na
Czyli jakieś trzysta hektarów.
zasiewach. To ma jedno pole.
Macie tylko cztery pola? A nie masz dwanaście tysięcy hektarów. A myślałem tysiąc dwieście.
Co to jest dwanaście tysięcy? Tyle to ja mam w majtkach.
Gdzie to jest? Ale gdzie to jest ten Kietrz? W Kietrzu.
W Czechosłowacji.
A nie, serio, w, jakiej, w jakim to jest, w jakim to jest rejonie Polski?
Ale gdzie? To.
Zachodnio, wschodnio, zachodnim.
<laughs>
Ej, w Śląskim, ty w Śląsku mieszkasz. Na Śląsku, sorry.
No nie mieszka na Śląsku, on mieszka w w w w w w Wygnanowicach.
On nie mieszka.
W, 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 huk daleko.
Ja wegetuję.
W Olsztynie.
On jest za Polską. Ej, weź ty się zachowuj, byle jak, ale się zachowuj.
To.
Tak.
No ty! Gdy że nie widzę, kto na to ja się wydał głos? Przecież mam drugi mi monitor.
Minotor.
No to?
Nie patrz na.
Odbiło mi się.
No odbić to ci, ci się może.
Ja mam, ja mam tego Overwolfa włączonego, to też widzę co tyle.
No, Overwatcha to ty możesz mieć.
Overwolfa!
Czekaj. <clears throat> Tak by sobie oglądał Overwatche
A działa Overwolf w F S-ie?
i byłoby tak.
Nie wiem, ja się chyba, chyba działa, nie wiem, ja mam na, na tym włączony.
Wiem, że w Minecrafcie działa.
Na C S-ie teraz.
W Minecrafcie wiem, że działa.
I mam ten, i mam y, F P S pokazane nawet.
Bo używałem. No ale to ja wolę sobie wpisać NetGraph jeden.
Ty wolisz sobie wpisać?
NetGraph jeden.
Mhm.
Czy widzieć F P S i w ogóle.
Jedź wynalazca. Ten nawet nie, po, nie podnosi.
Ej. Wareczka mi się kończy.
Patrz, le, ledwo za, za, zaczął się mu...
A jaki smak?
Mm, czekaj chwileczkę.
zero zero procent cytrynowa.
Nie.
Radler.
Yy, yy, porzeczka z limonką.
O Jezu, to, to jest to niedobre.
Dobre, zarąbiste.
Ale się uchleje. Uuu.
Ja wolę tą cytrynową.
zero zero zero.
Nie, tą tam pięć czy to, nie, fu, ile
pięć ma.
pięć i cztery, jestem hardcore.
ona ma? Nie, ile ona ma? Dwa?
Dwa.
dwa i sześć chyba.
Dwa ma. Teraz widzę.
Jak was poniesie, to o Jezu.
No nie? To jestem hardcorem.
Lufty, jakby w klubie takie było.
Nie, to ja, ja w klubach nie piję. Bo w klubach nie mają trunków dla mnie.
Zabije.
Tylko chleje.
W małych ilościach, ja?
Nie, bo w klubach nie mają trunków dla mnie po prostu, no.
To słabe wszystko, nie?
No, jak tam, jak oni mi whiskacza robią, to jak ja sobie robię whiskacza w domu, to sobie robię pół na pół z, na przykład z, ze Sprite'em, no nie?
Wodą. Z bananem.
A nie lepiej z kolą?
Nie, ja wolę ze Sprite'em na przykład.
Item lepszy.
Ja tam ostatnio bimber piłem z kolą, wiesz jaki zajebisty.
No z kolei... O kurwa, jestem hardcorem.
Ale Bimber jest dobry. Ale minimum
No.
Zależy, zależy jak ktoś zrobi.
siedemdziesiąt procent. Nie, minimum siedemdziesiąt procent.
Nie, akurat ja ostatnio piłem, to chyba miał pięćdziesiątkę.
No dobra, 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 już, już, już.
Eee.
Ale jak kończę moją sentencję? No jak oni mi robią na przykład w klubie, no nie? Whiskacza ze Sprite'em, czy, czy z kolą, to oni da, dodają czterdzieści, czterdziestkę tego.
Robią ci w klubie?
Yy, kurde, no jak to się nazywa?
Symulatora alkoholu.
Whiskacza.
<laughs>
Że to pijesz jakbyś, nie wiem, wziął sobie za, zap, zapach whiskacza i byś pił.
To mówię ci symulator alkoholu.
Nie, to takie gówno.
No właśnie, to to jest, to jest w ogóle się...
Tak, wracam.
Symulator wojenia, mogliby zrobić taką grę.
Co?
Jest, jest taka gra, jak po pijanemu jeździ samochodem.
Tak?
No.
Jak symulator strzelania na kiblu jest. Albo strzelania kubą z dachu.
<laughs>
Albo sześćdziesiąt sekund.
No. O co tym chodzi w ogóle?
No co, co zrobi sześćdziesiąt sekund przed tym, jak będzie bomba atom-, atomowa i ma schron? Co weźmie ze sobą?
E,
Jezus.
No to jest fajna akurat gra.
dmuchaną jolę.
Wynalazca, pomożesz tu Johnemu, dobra?
Nie, ja sobie sam poradzę.
Ej, co by się wzięli?
No.
Serio, co by się wzięli?
Łobo do bo do bum brum brum brum.
Oj.
Co, co by się wzięli?
To ja bym wziął dobry bimber.
<laughs> Kietrz.
Nie, dobry bimber.
Ja bym nic nie wziął. Nie bym przeżył. A?
A żarcie?
A po co?
Nie, ja bym dobry bimber wziął, za to wszystko kupisz. A pamiętaj, każdą wojnę atomową przeżyje tylko Ro- Rosjanin.
No.
Także jak ktoś chce...
Bo jest nawalony, jak szpak.
Nie, bo jest tyle ich.
Jest uodporniony.
A jeszcze trzeba by było tu ro-, ro-, rozsiać coś.
Dokładnie.
Ale macie w ogóle...
Wiesz, że za dwadzieścia złotych nie załatwisz nic, ale za pół litra załatwisz prawie wszystko.
No.
Jedź, Michał.
Dlatego mówię, no bimber bym ze sobą wziął. Taki dziewięćdziesięciooktanowy.
<laughs> O, jak Spirytus ma dziewięćdziesiąt trzy.
O kurwa.
Co ty, kurwa, chyba spirytusu na oczy nie widział.
No ile masz Spirytus?
dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwa, a techniczny dziewięćdziesiąt osiem.
No nie wiem, dziewięćdziesiąt trzy? No bo stówy się nie wyciśnie, nie? No.
Nigdy, nigdy stówy nie wyciśniesz.
Co się nie wyciśnie?
Nie, nigdy nie wyciśnie.
Wyciśniesz.
Nie.
Nigdy al-, z alkoholu nie wyciśniesz sto procent. Nie ma szans. Chemiczny, chemicznie nie ma, nie ma szans.
Jak nie, jakby się postarali, to by dali radę, tylko że nie.
Tak, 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 tak. Pierdol, pierdol, nie posłucham. Nawet alkohol metylowy przecież nie ma sto procent.
Metyl ma dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć.
Nie, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć.
Ile zostało nagrywania lutki?
Cześć, no.
To i tak nie masz sto procent.
stu procent nigdy nie ma.
No, ni, ni, mówię, że nic nie ma sto procent alkoholu w sobie.
No. No. Ej, Lufty!
No.
No chyba, że ktoś się napije, no to wtedy
Widziałeś, jak mi takie coś tam
Jedzie.
będzie miał te sto procent.
zostało?
Co, co, co mówisz?
Widziałeś tam, co mi takie zostały, takie poprzeczniaki, co tam chcieli?
No to ja właśnie ja to je robię.
A, to dzięki wielkie. Właśnie miałem cię o to prosić.
No ale wiesz, a czym najlepiej jest, jak zatrujesz się alkoholem metylowym, czym, czym najlepiej jest się wyleczyć?
Alkoholem.
Szczocham.
No właśnie. Dobrze Michał mówi.
Czochami?
Jak się zatrujesz metylem, to już nie masz po co się
Alkoholem.
O, sorry.
leczyć.
Ale no jeszcze, jeszcze jest szansa, ale tylko alkohol wtedy pomaga.
<laughs>
Musisz rozcieńczyć ten.
Czekaj, na Woodstocku teraz było zatrucie pły-, e, płynem do mycia felg.
Ja pierdolę.
Rozcieńczony w alkoholu.
Czym?
Płynem do mycia felg.
Ja pier...
Ja właśnie muszę sobie felę kupić do tego, do Skody.
Ale alum?
Lufty gramy jeszcze po odcinku?
No ale my.
Ranka?
Nie wiem.
Ja mogę grać.
No to trzech nas będzie, może jeszcze kogoś ja dobiorę ze swoich.
Ale ja mam Seven Daysa. Ja mam Seven Daysa.
To czwarty, jeszcze jeden i będzie piątka naszych.
Ja mam Seven Daysa.
On ma bana na siedem dni.
No to wynalazca może grać.
A nie wag... A szkoda, że nie Wagbana.
Ja nie gram.
A, bo ty jesteś cienki, zapomniałem.
To spać już idzie.
No tak, zapomniałem. Też. Tylko e, same heady ci strzelają, nie?
Dobra, już nie płacz, ty, że same heady.
Ej, dobra, dobra. Yy, ja ci strzeliłem ze trzy, tak?
Ale jak się podnieca tym, że...
No ze trzy, a ja tobie ile? trzynaście?
Nie wnikajmy w to, okej?
No i się <laughs> zamknął.
Tylko że każdy mam, tylko że każdy gra na pingu oprócz ciebie.
No i bardzo dobrze. O nie, on miał normalnie jak oczywiście.
Nie no, ty jesteś odpalony po prostu i tyle z tego.
Drugi chmielu. Taki sam słaby i takie same poglądy.
Ej, no właśnie, gdzie jest ten Botson?
Jest Chmielu.
Nie ma chmiela.
Tęskniłem się za nim.
To jest Steve'ek.
Ale przecież on ci zabrał ośmioletnią kuzynkę.
Chmielu, wróć!
Co?
No.
Brał swoją ośmioletnią kuzynkę?
<laughs>
Ja pierdolę.
Lufty, kończ ten odcinek.
Ten odcinek zostanie nazwany Czy Chmiel jest gwałcicielem?
Ale nie, co, bo nie słyszałem, co on powiedział.
Nie, pedofilem.
<laughs> Brał swoją
Co żony? Co żony mówię, że co ośmioletnia kuzynka?
Nie, ja, ja już nie mogę, nie, wytrzy-, nie wytrzymuję nerwowo teraz. Nie, ja nie wytrzymuję nerwowo, erotycznie i w ogóle. Nie wierzę po prostu, co tu się dzieje. No nie wierzę.
A, ale co powiedział Johnny?
Ty er, er, erotoman ty jesteś.
Ty, ty nie pij więcej, bo ty naprawdę ty jeszcze na dzieci zaczniesz się rzucać.
Ale co powiedział, że...
O kurwa.
Jak ty już takie, takie teksty gadasz.
Bo on się na własny dzień za chwilę rzuci.
Jak chmielu. Chmiel się na kuzynkę rzuca. Ośmioletnią. Ale nie, co ty, co ty Johnny powiedziałeś, że co?
Johnny, proszę cię, nie, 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 nie powtarzaj, okej?
Na odcinku będzie słyszał.
Wyna-, wynalazca masz coś jeszcze na tym?
Do końca daję.
W siewniku?
No.
To dokoń-, dokończysz już to, bo mi zostało trzy procent.
Nie. Ej, ja. Idę zapalić chyba, nie chce mi się, ale pójdę.
Dobry, dobry jest. Nie chcę mi się palić, ale pójdę zapalić.
Masz panu.
Jakby widział fajek na własne oczy, tak przy jednej dostawie za dwa miliony.
Do kietrza.
Ta, fajki do kietrza. Teraz do ebał jak dzik w sosnę.
Pieca.
No i dobra, kochani, w takim wypadku tym pozytywnym akcentem dzisiaj zakończymy ten odcinek. Jak wiecie, Chmielu nie jest pedałem, nie myślcie o tym.
Nie jest pedałem, on jest pedofilem.
Ja miał być pedałem. Kuzynka, nie kuzyna.
No dobra, nie będzie pedofilem, no. Ale no.
Bez różnicy.
To nie zoo.
On jest zoofilem, no i tyle, no. Tak więc pozy-, pozyty-, pozytywna łapka w górę się zawsze przyda. Hej, cześć i do widzenia.
Cześć.
Cześć.